Cześć. Czego tak naprawdę pragniesz? What is it you truly desire? To jest hasło, które często mówi Lucyfer Morningstar, bohater filmu, serialu Lucyfer. Lucifer. I to jest myśl, która ostatnio chodzi mi po głowie. Chciałem się z tym z wami podzielić, że właśnie medytacja, uważność to jest trochę takie, taka próba czy proces przetykania tej komunikacji między głową, sercem a brzuchem, czyli takim naszym czuciem właśnie strzewi. A ja bardzo często wiem, co jest tutaj, jakie mam myśli i co chcę, tylko że bardzo często to nie jest tak naprawdę, co ja chcę, bo ciało mi mówi coś innego. I ten proces uważności na ciało, na emocje, na myśli, to jest taki proces trochę dogadania się między tymi różnymi częściami mnie. I tego między innymi uczę na warsztatach, na kursach, które prowadzę, na które Cię serdecznie zapraszam. Chcesz dowiedzieć się więcej? Napisz do mnie, zapisz się na kurs. Do zobaczenia.